Cześć! Z tej strony Dorota Traczyk-Bednarek, a Ty słuchasz podcastu o rozsądnym podejściu do zdrowego odżywiania. Dieta to tylko dieta. Zapraszam na dzisiejszy odcinek z serii W krzywym zwierciadle poświęconej zaburzeniom odżywiania.
Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie po pewnej przerwie, ale jestem i mam dzisiaj dla Was coś ważnego do przekazania, ponieważ tak zastanawiałam się, z jakim tematem tutaj wrócić, od czego zacząć i ostatnio gdzieś na Insta Stories nawiązałam do tematu związanego z tym, dlaczego niektóre osoby wychodzą z zaburzeń odżywiania, a inne nie. Czym się różnią, czym się różni podejście tych osób, czym się różni mindset tych osób. I chciałabym dzisiaj przyjrzeć się temu bliżej, ponieważ zależy mi na tym, abyście wiedziały, wiedzieli, że to w dużej mierze, przede wszystkim, <laughs> tak jak wiecie, od Was, zależy to, czy osiągniecie swój cel i pożegnacie napady, pożegnacie restrykcje, wyjdziecie z nich, czy też nie. I praca nad podejściem, nad właśnie mindsetem, moim zdaniem jest jednym z kluczowych elementów, na których powinniśmy się skupić zaraz obok oczywiście kwestii żywienia, ponieważ to on będzie decydował o tym, co będziemy konkretnie robić, jak będziemy odpowiadać na nasze wyzwania, jak będziemy odpowiadać na kryzysy. Także dzisiaj na przykładzie pomówimy o tym <laughs> właśnie, jak, jakie podejście jest bardzo dobre, jakie podejście pomocne jest w wychodzeniu z zaburzeń odżywiania i powiem Wam później na samym końcu, w jaki sposób ja bezpośrednio mogę Wam teraz w tym pomóc, jeżeli mierzycie się z napadami objadania się. No to tak, pierwsza i najważniejsza rzecz jest taka, że osoby, które wychodzą z napadów objadania się bądź silnych restrykcji żywieniowych, podejmują działanie. I to jest taka najbardziej oczywista rzecz, no bo wiemy, że tak jak mówi ten bardzo znany cytat, szaleństwem jest robić to samo i oczekiwać innych efektów. I to jest prawda. Wielokrotnie też mówiłam o tym, że jest mnóstwo osób, które tkwią w zaburzeniach odżywiania i ciągle szukają więcej informacji, czytają kolejne książki, słuchają kolejnych podcastów, kolejnych, kolejnych, kolejnych mentorów, ale nic nie robią. I jeżeli nic nie robimy, no to nie możemy się spodziewać tego, że cokolwiek się zmieni. Jeżeli mm, hamuje nas lęk, czyli nic nie robimy, no i oczywiście odpowiedzią jest to, że bo ja się boję coś zrobić, bo ja się boję, że przytyję, bo ja się boję tego, że mm, będę mieć kolejny napad, No to musimy pogodzić się z tym, że nic się po prostu nie zmieni. Nie? No, mierzenie się z lękiem jest naturalnym elementem wychodzenia z zaburzeń odżywiania, jest nieodzownym elementem wychodzenia z zaburzeń odżywiania, więc to jest pierwsza, najważniejsza rzecz. Ale takim głównym elementem, który decyduje o tym mindsecie, jest to, jak to działanie wygląda. Czyli jeżeli ja już podejmuję decyzję o tym, że wychodzę z y, zaburzeń odżywiania, wychodzę z napadów, żegnam je, zostawiam za sobą i już do nich nie wracam, to jak ja reaguję na te trudne momenty? Bo działanie y, oczywiście wiąże się z energią, wiąże się z tym, że jesteśmy pewne tego, że teraz działamy, mamy już rozpisane kroki, jeżeli mamy, czy współpracujemy z psychodietetykiem, czy działamy z, z jakimś narzędziem w stylu dziennika zmian mojego, bądź kursu siedem kroków, mamy już plan krok po kroku, wiemy już konkretnie, co robić i podejmujemy próby. No ale jeżeli podejmujemy te próby, ale nie jesteśmy pewne tego, że to nam pomoże, nie mamy tej nadziei w sobie, że to naprawdę jest rozwiązanie, no to będzie nam też trudno, ponieważ pierwszy kryzys podetnie nam skrzydła i właściwie nic z tego nie będzie. Nie? Także druga, najważniejsza rzecz jest taka, że osoby, które wygrywają, mierzą się z kryzysami, nie poddają się w trakcie kryzysów, nie traktują tych kryzysów jako dowód na to, że jakaś metoda nie działa. Kryzysy są normalne. W procesie zmiany, nawet takiej psychodietetycznym procesie zmiany, i mówię to o każdej zmianie, którą chcemy dokonać w kwestii swojego odżywiania, czy, czy, czy tak naprawdę każdego, każdego nawyku, którego chcemy się pozbyć, kryzys jest też nieodzownym elementem. Tak jak lęk jest nieodzownym elementem, tak kryzys jest nieodzownym elementem. Więc podejście do kryzysów decyduje o tym, czy idziemy do przodu, czy nie. Bo kryzys jest jedynym takim momentem w trakcie wychodzenia z yy, zaburzenia odżywiania, który może nas wzmocnić, który może nam, e, nas nauczyć czegoś. Czyli w kryzysie szukajmy informacji, z czego on się wziął, co sprawia, że jest mi teraz tak trudno, co sprawia, że mam kolejny napad, gdzie, gdzie jest przyczyna tego napadu. No bo w tym kryzysie ja mogę się doszukać, to jest kopalnia informacji. Więc podejściem osób, które wygrywają, jest nie poddawanie się w takich momentach, tylko jeszcze z większą ekscytacją działanie w kierunku wyjścia z tego. Czyli ja mam y, teraz napad, okej, to jest wyzwanie, które ja teraz potrzebuję rozwikłać, to jest wyzwanie, które musi y, teraz mnie na coś nakierować. To jest moment, z którego ja muszę wyciągnąć jakiś wniosek, żeby iść do przodu, żeby przy kolejnym takim samym kryzysie wiedzieć, co robić, wiedzieć już, mieć to poukładane w głowie, już żeby na mnie to tak bardzo nie wpływało i nie podcinało mi tego tak skrzydeł, prawda? Także to jest po prostu kolejny taki, no to jest game changer, to podejście. E, Ja o tym chętnie jeszcze będę więcej mówić, ale, ale nie teraz. Niemniej jednak to jest to, czym różni się działanie osób, które wygrywają, od tych, które pozostają w zaburzeniach przez lata. Kolejną rzeczą jest to, że, <clears throat> że osoby, które wygrywają, zaczynają działać praktycznie od razu. I jeżeli zaczynają działać, to wchodzą w to na sto procent. Czyli nawet jeżeli mają moment zawahania na początku, wejść, nie wejść, <laughs> zacząć um, testować jakiś sposób, czy też nie, to jeżeli już wchodzą, to robią to naprawdę na maksa. A co oznacza na maksa? To oznacza, że nie pomijają zasad zmian, które wydają im się niewygodne. Nie pomijają tych aspektów zmiany, które wzniecają w tych osobach lęk. Tylko lęk powoduje troszkę ekscytację, że ja w końcu zrobię coś wow, coś odważnego, coś niesamowitego, coś przełomowego dla mnie, ale to, że się boję, to znaczy, że muszę tam iść, że muszę to zrobić. A nie to, że się boję, oznacza, że ja muszę to odpuścić i sobie to olać i zająć się tymi aspektami do wprowadzenia, tymi zmianami, które są dla mnie proste. No idąc na łatwiznę, niestety nie osiągniemy sukcesu. Także to jest ten, ten trzeci, też niezmiernie ważny krok. Mindset, który też będzie nas wspierał w tym, abyśmy mm, dokonały swojego, abyśmy zrobiły to, co wiemy, że nas na to stać. To jest to, uwaga, już powiedziałam w tych, przed chwilą tych słowach, to jest to, że ja mam wiarę w to, że naprawdę stać mnie na więcej. I to jest mindset, który w momencie, kiedy wyłapuję u osoby, z którą zaczynam pracować, bądź wymieniam wiadomości przed, przed na przykład tym, jak ktoś decyduje się na jakiś kurs mojego autorstwa, jeżeli ja widzę ten, ten mindset, że ja wiem, że ja dam radę, tylko muszę wiedzieć, co mam robić, to ja już jestem pewna, że po prostu ta osoba osiągnie sukces bardzo szybko, bo mm, jedno to jest to, czy w ogóle wychodzimy z zaburzeń odżywiania, czy nie, a drugie to jest to, jak szybko z, ni- z nich wychodzimy. I wiąże się to z tym, tak naprawdę ten poziom odwagi jest wprost proporcjonalny do tego, co osiągamy. Zobaczcie, jeżeli na przykład mierzymy się z anoreksją bądź silnymi restrykcjami żywieniowymi, to co spowoduje, że bardzo szybko będziemy w innym miejscu? Co?
No mierzenie się oczywiście z lękiem. Czy zmierzenie się z małym lękiem kontra zmierzenie się z dużym lękiem będzie robiło różnicę? No oczywiście, że tak, bo większy lęk zazwyczaj wiąże się już z tymi naszymi silnymi obawami, czyli obawa związana z tyciem, obawa związana z utratą kontroli i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli szybko się z tym zmierzymy, to dużo szybciej będziemy w stanie poradzić sobie z, z danym problemem, z danym, z danym wyzwaniem, z na przykład zmianą masy ciała i to sprawi, że będziemy o lata świetlne od momentu, w którym nic nie robiliśmy, bo baliśmy się przytycia. To jest po prostu to jest coś, co, co jest takim przyspieszeniem dla naszego wychodzenia z zaburzenia odżywiania, jak nic innego. I na przykładzie wychodzenia z napadów objadania się, jeżeli ja wprowadzę zmiany w diecie, których się też boję, jeżeli ja zacznę konfrontować się z tym, co jest pod napadem objadania się, to będzie mi tysiąc razy prościej później, nie? Bo to jest lęk, to jest coś, czego ja się najbardziej boję teraz. Ale ja wiem, że ja muszę się z tym zmierzyć, jeżeli mam iść dalej, jeżeli to ma być dla mnie za jakiś czas pikuś, jeżeli ja za jakiś czas po jakimś mniejszym napadzie, bo te napady się naturalnie zmniejszają, jeżeli my nad tym pracujemy, będę w stanie zdystansować się, w ogóle się nawet nie przejmować tym, że on był, tylko od razu pójść do tego jak do informacji. Okej, miało miejsce to, fakty są takie i w tym momencie ja wiem, że to mogło wynikać na przykład z tego i z tego i kolejnym razem mogę dzięki temu zmienić to i to, dzięki czemu uchronię się przed napadem, dzięki temu ja nie będę go potrzebować. I tysiąckrotne przypominanie sobie o tym będzie dla nas naprawdę pomocne i właśnie to, to budowanie dystansu będzie dużo prostsze, kiedy będziemy konfrontować się z tymi, z tymi najbardziej strasznymi dla nas lękami. Także to jest kolejny element. I jeszcze jeden właśnie mi przyszedł na myśl, że słuchajcie, to co też będzie cechować osoby, które wygrywają w zaburzeniach odżywiania, to jest, wiecie co? <laughs> Myślę, że wiecie, bo to już wielokrotnie o tym mówiłam, ale to jest konsekwencja. Taka prosta, prosta, ale jakże istotna. Konsekwencja. Czyli ja nie zakładam, że zrobię to w trzy dni, <laughs> tylko biorę pod uwagę to, że będą wzloty i upadki, że proces zmiany wynika, wy, wymaga właśnie kryzysów, tak jak mówiliśmy, że wymaga i tego, żeby były gorsze momenty, i tego, żeby były momenty, w których czujemy, że możemy góry przenosić. Ale jestem konsekwentna. Nieważne co, nieważne co, ja jestem ponad to i idę do przodu. To jest podejście, które też cechuje mistrzynię, tak naprawdę mistrzynię eliminacji napadów, mistrzynię wojowniczki wychodzenia z z silnych restrykcji żywieniowych. I słuchajcie, dzisiejszy odcinek jest taki krótki, ale konkretny, myślę. Dlaczego? Dlatego, że na świat niedawno przyszło, właściwie półtora tygodnia temu, przyszło moje drugie dziecko. Być może słyszycie, że sobie tutaj śpi i wydaje słodkie dźwięki. Już kiedyś nagrywałam z moim pierwszym <laughs> synem Jasiem, teraz mam Janeczkę. <laughs> Także teraz Janeczka tutaj ze mną jest i razem z Janeczką e, chcę Wam tutaj teraz powiedzieć o tym, co możecie wziąć ode mnie, co Wam bardzo polecam. Dawno nie było takich update'ów, więc krótko i konkretnie. Być może już wiecie, że jakiś czas temu zaczęłam bardzo mocno mówić o kursie siedem kroków do eliminacji napadów objadania się. Uważam, że jest to fantastyczna opcja na start, nawet lepsza na start niż Dziennik Zmian, część druga, która nie jest poświęcona napadom objadania się. I słuchajcie, niedługo, bo już pod koniec lutego startuje Grupa Mistrzyń. To jest grupa, w której będziemy na żywo, na żywo razem przerabiać ten kurs siedem kroków do eliminacji napadów objadania się. I dzięki temu, że będzie to wsparcie grupowe, wsparcie ode mnie grupowe, ja będę odpowiadać na wątpliwości, będę Was wspierać, będę dawać Wam napęd do działania i będziemy dodatkowo poruszać pewne zagadnienia, które w kursie siedmiu kroków nie ma, jak chociażby brak sytości, satysfakcji po posiłku, tak aby konkretnie, abyś Ty konkretnie wiedziała, co potrzebujesz wprowadzić, aby odzyskać satysfakcję. Szybkie pozwolenie sobie na powrót do działania po napadzie, czyli nie pozwalamy, aby napad nas złamał. Uczymy się jeść słodkości, jakieś produkty różnorakie bez napadów, planowanie napadów, jedzenie w tajemnicy, no i żegnanie wyrzutów sumienia. Tak, żeby Wam dać jeszcze więcej wsparcia, jeszcze więcej takiej energii do działania, <laughs> energii też grupowej, bo mam nadzieję, że osoby, które już dołączyły, czy zaraz wpadną na pokład, będą też tą energię sobie przekazywać. Czasami piszecie do mnie, że kurczę, brakuje mi takiej grupy wsparcia i tak dalej. Tutaj będzie to, ale pod moim przewodnictwem, żeby to nie wymsknęło się spoza kontroli. Żeby to było głównie nacechowane właśnie tymi elementami, o których dzisiaj mówiłam w, w odcinku, czyli skupiamy się na konkrecie, na działaniu, na wyciąganiu informacji z napadów, na takim dystansowaniu się do tego, że to jest trudne, bo dystans pomoże nam po prostu pokonać to z dużo mniejszą energią, w sensie dużo mniejszym nakładem sił, ale z bardziej wycelowaną w bezpośrednie wyzwania energią. Jak to powiedzieć? Może inaczej. Będziemy skupiać się na konkretnych przykładach z życia, które Wy doświadczacie, które, z którymi Wy się mierzycie. Czyli na przykład będziecie mogły dać znać, że okej, ja dzisiaj miałam napad i wydaje mi się, że wynika on z tego, że mój szef w pracy nie chce mi dać podwyżki, mimo że ja wiem, że na to zasługuję.
I co w takiej sytuacji robić? Jak w tej sytuacji rozpisać sobie ten napad, w jaki sposób konkretnie ja mogę tutaj podejść do tego zagadnienia, żeby sobie pomóc. Będę uczyła Was tego, w jaki sposób rozwiązywać tego typu wyzwania, aby one nie przekładały się na jedzenie, abyście zobaczyły i stało się dla Was jasne i klarowne, że słuchajcie, nie potrzebujecie napadów do tego, żeby radzić sobie w trudnych sytuacjach. I dlatego ta grupa mistrzyń to jest coś, co mnie niesamowicie ekscytuje, ponieważ dawno już chciałam stworzyć coś, w czym będziemy w kontakcie. Ja będę w kontakcie głosowym z Wami, gdzie będę mogła też wrzucać swoje przemyślenia na temat danych Waszych sytuacji, no bo to przede wszystkim ma być o Was, to przede wszystkim ma być odpowiedź na Wasze konkretne problemy, abym ja Wam mogła pomóc tak indywidualnie, ale w grupie. Nie, no bo nie przyjmuję indywidualnie, wiadomo, ze względu na macierzyństwo, jeszcze kilka innych powodów, a tutaj będziemy mieć indywidualne, indywidualny kontakt w niezwykle atrakcyjnej cenie, dzięki temu, że to jest po prostu grupowe. Także słuchajcie, grupa mistrzyń będzie bazować na kursie siedem kroków do eliminacji napadów. Jeżeli go już macie, to napiszcie do mnie o kod rabatowy, a ja Wam wyślę redukcję ceny o to, co już zapłaciłyście, abyście mogły na ten miesiąc dołączyć do mistrzyń i abyśmy mogły razem działać nad eliminacją napadów objadania się właśnie z takim mindsetem, jaki tutaj opisałam. Tam też będę przekazywać Wam jeszcze, jeszcze mocniej, mocniej to, jak taki mindset sobie wypracować, co na co dzień robić, aby nastroić mózg na ten konkret, na to działanie, na to, żeby nie odpuszczać, bo kurczę, nie odpuszczając nie ma szans, że ty z tego nie wyjdziesz. Ja jestem tego pewna w stu procentach, już widziałam to na dosłownie setkach przykładów, setkach przykładów. Słuchajcie, kurs siedem kroków już przerobiło ponad dwa tysiące kobiet. Ja dostaję maile, dostaję maile, w których widzę te różnice. Kto zwycięża, a kto ma wyzwania. I te wyzwania, jeżeli nadal macie, jeżeli nadal ciężko Wam się za to zabrać, bądź jest Wam trudno po prostu bez takiego przewodnictwa, bo nie czujecie się pewne w wykonywaniu tych kroków, no to właśnie po to jest grupa mistrzyń. Także zerkajcie koniecznie w link, który zostawiam Wam pod tym odcinkiem i z takim mindsetem mistrzyń, z tym, co opisałam dzisiaj w naszym odcinku, idziemy po swoje pod koniec lutego dwa tysiące dwudziestego piątego. Ruszamy grupę i jestem pewna, że to będzie totalna petarda, a dodatkowo po tym, po tej, po tej grupie oczywiście wszystkie materiały zostają dla Was już na zawsze, możecie sobie do tego wracać, ale jestem pewna, że potem będziecie mieć no, fantastyczne rezultaty. Także wpadajcie, wpadajcie, wpadajcie i no cóż, no do zobaczenia w mistrzyniach. Możecie najpierw sobie też przetestować do tego czasu siedem kroków. No i lecimy po swoje, moje drogie.
I co? Już niedługo nagram dla Was kolejny odcinek. Myślę, że, że teraz te odcinki będą co jakiś czas, mam nadzieję, częściej, bo teraz się zebrałam dwa dni temu, poczułam inspirację, żeby do Was nagrać i, i nagrywam i, i lubię to i tęskniłam za tym, szczerze mówiąc. Także y, znajdę kilka tematów takich fajnych, które możemy sobie, o które możemy zahaczyć i no i właśnie, no zależy mi przede wszystkim na tym, abyście działały, działały i się nie poddawały. Także go for it. <laughs> Trzymajcie się i trzymam za Was kciuki. Aha, dodatkowo powiem, że grupę dla osób mierzących się z anoreksją, silnymi restrykcjami też mam w planie zrobić. I to jest, to jest plan na kolejne być może dwa, trzy miesiące. Po grupie mistrzyń będę wiedziała, jak to wygląda w praktyce, bo to jest pierwszy taki projekt. No i wtedy ruszamy z wojowniczkami. A wojowniczki to są te osoby, które wychodzą z anoreksji, restrykcji silnych, także tutaj będziemy działać też razem. I też w takiej formie będę Wam, Wam dawać wsparcie. Także trzymajcie się. Linki znajdziecie poniżej w opisie oczywiście. No i życzę Wam fantastycznego dnia. Pora zobaczyć siebie w akcji, pora zobaczyć siebie, które mówimy stop przed napadem objadania się, które się zatrzymujemy w odpowiednim momencie i mówimy sobie hello, ja przecież nie chcę się objadać, ja chcę teraz zrobić co innego. Ja chcę teraz zrobić to, co wiem, że jestem w stanie zrobić, czyli rozwiązać problem, czyli wybrać co innego w stresie, w emocjach, w głodzie też. No i sobie pomóc po prostu, bo ja chcę sobie pomóc i to jest jeszcze chyba taki na koniec punkt, który musi być, jeżeli chcemy wyjść z zaburzeń odżywiania. Musimy chcieć sobie pomóc. Także wy sobie chciejcie pomóc, ja Wam chcę pomóc. No i działamy sobie razem. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego i fantastycznego tygodnia.
Dziękuję za wysłuchanie kolejnego odcinka podcastu To Tylko Dieta. Mam nadzieję, że znalazłeś w nim coś dla siebie. Jeśli tak, będzie mi miło, jeżeli podzielisz się nim ze znajomymi. Informacje i linki do audycji znajdziesz w opisie odcinka. Jeśli masz pytania, po prostu napisz podcast małpa dieta myślnik sportowca kropka p l. Życzę Ci wspaniałego dnia i do usłyszenia. Pa!